Prezentacja książki Przyszłość zatrzymana. Ciągle jeszcze masz wybór. Oto fragment jednego z rozdziałów. Badania wskazują na chroniczne osłabienie spowodowane przez długotrwałe narażenie na pola elektromagnetyczne, w tym pulsacyjne. Tymczasem w Niemczech przeprowadzono badania, które ujawniły postępujące szkody w drzewach na skutek rosnącego promieniowania mikrofalowego. Mocno napromieniowane drzewa, które znajdowały się nawet kilka kilometrów od anten, zmarniały do tego stopnia, że trzeba je było wyciąć. Przyszłość zatrzymana, ciągle jeszcze masz wybór. Ewa Danuta Białek.